Dzień dobry, przyjaciele. Nagranie, które za chwilę usłyszycie, jest nagraniem, które powstało jako pierwsze w całym cyklu nagrań, które Wam daję. Stawiam w nim tezę, która jest motywem przewodnim całego mojego nauczania, jakie Ci ofiarowuję. Zapraszam do wysłuchania, wielokrotnego słuchania i udowadniania sobie, że teza, którą stawiam w tym nagraniu, jest Twoją własnością. Zaczynałam z tego miejsca, w którym większość z Was, moi przyjaciele, zaczyna. Czyli z miejsca, w którym Wasz umysł wydaje się być osadzony w tym świecie, a ten świat wydaje się Was otaczać. Ten świat wydaje się Wam obcy, niezrozumiały, a Wasi przyjaciele, bracia i siostry, których spotykacie, wydają się być wrogami, a przyjaciele rzadko wydają się stali i niezmienni. Miejsce, w którym są wasze umysły, wydaje się ciemne, chłodne, ale przede wszystkim jesteście w nim samotni, albowiem wydaje wam się, że jesteście oddzieleni od wszelkiego stworzenia, a przede wszystkim, że jesteście oddzieleni od siebie i swojej historii i swojej prawdy. W tym miejscu każdy z was pyta, jakiej prawdy? Słyszeliśmy tyle razy o prawdzie przez duże P. O jaką prawdę chodzi? Umiłowany przyjacielu, ukochana przyjaciółko. Prawda jest taka, że jesteś świętym synem samego Boga. I nawet jeśli tego nie pamiętasz, ja wiem, że nie pamiętasz. Gdybyś pamiętał, nie musiałbyś słuchać tego, co mówię. I to, że nie pamiętasz, to, że nie możesz sobie tego przypomnieć, nie zmienia faktu, że jesteś świętym synem samego Boga. I moje pierwsze spotykanie się z wami, drugie, dziesiąte, tysięczne spotkanie w czasie będzie niezmienne i takie samo. Nauczanie, które będę ci oferować, którym będę cię kusić jak perliczka swego partnera. Nauczanie jest tylko jedno. Ten świat, który widzisz, przyjacielu, jest złudzeniem. Nieważne, jak bardzo realnym <laughs> ci się wydaje, jest złudzeniem. Ojciec, który cię stworzył, a zapewniam cię, że sam siebie nie stworzyłeś. Zapewniam cię, że masz swego Stwórcę. Ojciec, który cię stworzył, jest miłością.
A ojciec, którego ten świat cię naucza, nie istnieje. A zatem będę dowodzić prostej prawdy, jak twierdzenia matematycznego. Ojciec, który wydaje ci się, że jest i który wydaje ci się, że stworzył ten świat, nie istnieje i nigdy nie istniał. A zatem oczywiste jest, że ten świat jest złudzeniem. Nie ma ojca, którego, jak ci się wydaje, nauczyłeś się. Stwórcy, który stworzył ograniczone dziecko, nie mające żadnej mocy i siły, pozbawiony pomocy i opieki i rzucone w ten świat po to, by umrzeć. Nie ma takiego ojca. I nieważne, jak bardzo twój umysł się teraz buntuje i jakich historii ci nie poddaje pamięć. Nie ma to żadnego znaczenia, mój przyjacielu. To wszystko jest tylko snem i złudzeniem. I takie jest moje nauczanie, albowiem jest to jedyne prawdziwe nauczanie. Każde inne jest oszustwem. Czy jest wyjątkowe moje nauczanie? Nie. <laughs> Jest święte i uniwersalne, albowiem jest jedyne. Każdy prawdziwy nauczyciel nauczać cię będzie tego samego. Stale i niezmiennie, aż sobie przypomnisz. Jesteś świętym synem samego Boga. Kocham cię, mój przyjacielu. Do zobaczenia na następnym spotkaniu.
Kalishua.